Rynek nieruchomości premium rok dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Jakie będą trendy na przełomie tegoż roku? To nie jest webinar o tym, jak kumulować środki w zainwestowanie w swoją pierwszą nieruchomość, ale raczej o tym, jak budować swój portfel inwestycyjny w oparciu o nieruchomości premium. Pozwolę sobie co jakiś czas zerknąć na notatki, żeby nie przeoczyć wszystkich najważniejszych informacji, które mogą być dla Was właśnie przydatne przy układaniu sobie takiegoż portfela. Co tak naprawdę się na przestrzeni ostatniego czasu zmieniło w nieruchomościach premium? Oczywiście jest cały czas wzrost zainteresowania nieruchomościami za granicą. Nie wiem, czy wiedziałeś, ale w ostatnim czasie Polacy to była największa grupa obcokrajowców nabywających nieruchomości w Hiszpanii. Teraz coraz częściej klienci nie myślą już tylko o Marbelli czy też o Torrevieja, ale swoje serce trochę kierują w inny kierunek, do Włoch. Dlaczego właśnie te Włochy? No, klimat jest bardzo podobny jak w, w Hiszpanii. Jest z reguły troszeczkę łagodniejszy, więc te lata są dużo łatwiejsze do zniesienia dla nas z tej szerokości geograficznej, ale też ze względu na ceny, bo też nie sposób jest inwestować tam, gdzie już wszyscy inwestują, gdzie nawet taksówkarz mówi, że, że zna każdego, kto ma nieruchomość w Torrevieja czy w innym tego typu mieście. Ale warto inwestować tam, gdzie jest duża szansa na wzrost nieruchomości w czasie. A im szybszy jest możliwy ten wzrost nieruchomości w czasie, tym też na pewno lepiej tam inwestować. Stąd właśnie coraz więcej osób myśli o Włoszech. Jest to jednak kraj starej Unii Europejskiej ze świetną infrastrukturą samolotową, autostradową i pamiętajmy o tym, kolejową. Jest to kraj, który ma przeogromną linię brzegową i dużo gór. Tak naprawdę cały, cały kraj to jest archipelag, więc różnorodność krajobrazu jest cudowna. No a któż nie lubi też włoskiej kuchni? Jeśli chodzi o Polskę, no to cały czas nieruchomości premium dosyć dobrze się sprzedają, ale też i dużo ludzi w nie inwestuje. Dlaczego? Dlatego, że nieruchomości premium mają co dużą szansę na wzrost wartości nieruchomości w czasie. Tak naprawdę porównując nasz kraj, czy e, chociażby Czechy, już nie mówię o innych krajach starej Unii Europejskiej, gdzie te nieruchomości w Paryżu są na przykład no, znacznie droższe, ale chociażby w takiej pobliskiej Pradze nadal są nieruchomości premium droższe niż w Warszawie, a nasze zarobki nie są aż tyle niższe niż właśnie w Czechach. I między innymi porównując chociażby najbliższe nasze kraje, widzimy, że ten wzrost jest jeszcze możliwy. Poza tym w no, tych nieruchomościach premium, które są w najlepszej lokalizacji, działki powoli się zaczynają kurczyć. Stąd zaparkowanie tam pieniędzy dosyć szybko się zwraca. I chociażby tutaj przykład mojej oferty w Sopocie. Mój klient kupił ze mną nieruchomość za trzy i pół, za trzy i pół miliona złotych pięć lat temu. Teraz jest nabywca za pięć milionów złotych. Wzrost półtorej miliona w, w pięć lat, no jest to całkiem przyzwoity wzrost. Co prawda tak obserwujemy kilkuprocentowy wzrost rok do roku nieruchomości w Sopocie, ale szczególnie to dotyczy tych nowych w już takim budownictwie z dwudziestego pierwszego wieku, czyli z dodatkowymi atrakcjami jakieś typu sauna, czy fitness, czy siłownia w tymże budynku, ale też i w całej pięknej bryle, o którą dba zarządca, czy też w otoczeniu zieleni, już nie mówiąc o samym w ogóle pobliskim miejscu odległości od plaży. Dodatkowo należy pamiętać, że to był apartament nie kupowany tylko po to, żeby zaparkować pieniądze i je sprzedać, ale był używany jako drugi dom wakacyjny i cieszył całą rodzinę. Takich przykładów mam znacznie, znacznie więcej. I tak samo e, mieszkania w kamienicy w, w Sopocie aż tak szybko nie wzrastają na wartości, co takie nieruchomości w nowym, naprawdę wymuskanym budownictwie. W ogóle tak naprawdę czym jest premium? No premium to jest przede wszystkim lokalizacja. Są to, e, jeśli chodzi o Trójmiasto, no to Gdańsk zawsze był świetnym miejscem do tego, żeby inwestować pieniądze. Jest to duże miasto położone nad morzem, ze starym miastem i wieloma atrakcjami. Jeśli chodzi o Sopot, no to jest kurort, w którym od wielu, wielu lat, ponad stu, spędzają swoje wakacje różne narody. A Gdynia jest zupełnie innym miastem, ale połączonym z tymi dwoma pozostałymi. Zawsze była budowana ze względu na swój przemysł połączony z morzem. Zresztą nawet mówi się, że Gdynia jest morzem, jest miastem z morza i marzeń. I mocno był on rozwijany w czasach też osiemdziesiąt, w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy marynarze dosyć gremialnie się osadzali w tejże miejscowości. Co prawda ostatnie lata troszeczkę Gdynia zwolniła, ale za to przyspieszyła w rynku nieruchomości premium, a nawet bym powiedziała luksusowych, ponieważ pierwsza linia zabudowy, apartamenty przy samej marinie są dosyć często teraz budowane i już nawet sprzedawane na rynku wtórnym z ogromnym zyskiem za naprawdę wielkie pieniądze, bo już to potrafi być nawet sześćdziesiąt tysięcy złotych za metr kwadratowy za pierwszą linię przy marinie z widokiem na morze. Są to naprawdę znaczące kwoty, a kupowane były parę lat temu za sporo mniej, to są wzrosty nawet do pięćdziesięciu procent. No ale jak już powoli, jeżeli chcemy troszeczkę mniej pieniędzy wydać, ponieważ no takie nieruchomości premium w Trójmieście to jest dwa miliony i więcej, a chcemy właśnie zaparkować swoje pieniądze w takim regionie, gdzie już milion złotych to będzie naprawdę dużo, to warto się zastanowić nad takim regionem jak Kalabria. To jest południe Włoch, gdzie ja też zainwestowałam swoje pieniądze i od prawie trzech lat moi klienci też tam inwestują swoje pieniądze, kupując czy drugie domy wakacyjne, czy domy na emeryturę, czy kupując też nieruchomości jako spółki po to, żeby mieć na przykład bonus dla swoich pracowników, zamiast wypłacać premię, mogą po prostu proponować wyjazdy do swojego apartamentu swoim właśnie zatrudnionym. Ale jakie tak naprawdę pieniądze wystarczą, żeby tam już poszaleć? Jest to region, który, mówię szczególnie o morzu, o tej części Kalabrii od zachodniej strony, od strony Morza Tyreńskiego. Ona jest ciekawa, ponieważ tam góry stykają się z morzem. Tak naprawdę z plaży na wysokość tysiąca metrów nad poziom morza jedziemy no niecałą godzinę i z takiej góry nam się rozprzestrzenia piękny widok. No dzięki temu, że są góry, morze, teren jest bardzo zielony, jest ciepło praktycznie cały rok, no może poza styczniem i lutym, ale też i te lata nie są tak ekstremalnie ciepłe jak, jak w Hiszpanii, więc też dużo łatwiej jest tam przebywać nawet w sezonie wysokim, kiedy lubimy ciepło, ale akurat jest pogoda latem w Polsce, jak w tym roku i nie możemy się dostatecznie cieszyć słońcem, to na pewno jest to dosyć dobry region. Co więcej, jest połączony cały linią kolejową, autostradami i pięcioma lotniskami, bo są to Neapol, czy Lamezia Terme, Salerno, Reggio di Calabria, czy też czy też Rzym. Co prawda, czy Rzym i Neapol nie leży w Kalabrii, ale mają dosyć dobre połączenie pociągowe czy samochodowe właśnie do tego regionu, jakim jest Kalabria. Ale do rzeczy, ile tak naprawdę pieniędzy trzeba wydać, żeby mieć apartament trzypokojowy w nowym budownictwie zapierającym dech piersi apartamentowców? No, została nam na przykład już ostatnia oferta. Na naszej stronie można ją znaleźć. To jest Praia Amare, wyjątkowy widok na wyspę Dino. To jest na stronie J L Properties i to jest apartament, to jest naprawdę taki widok z niego.
Nowe budownictwo, trzy pokoje i on kosztuje sto osiemdziesiąt tysięcy euro. Jeszcze nowe budownictwo we Włoszech jest raczej do tego, żeby już w nim zamieszkać, a nie remontować, więc mamy biały montaż, kafle, drzwi, tylko wstawiamy swoją kuchnię i meble ruchome. No sto osiemdziesiąt tysięcy euro, no czyli to jest e, nawet nie osiemset tysięcy złotych, no bo jak doliczając koszty okołotransakcyjne to i kupując meble, to mniej więcej tyle nas to wyniesie. Natomiast no, w, w żadnym nadmorskim miejscowości w Polsce za takie pieniądze czegoś takiego nie nabędziemy. Ale dla porównania też inna willa bardzo blisko plaży w Scalei, w miejscowości, która ma połączenie kolejowe z lotniskami, o których wspominałam. I tu mamy małą willę z własnym prywatnym basenem i z tarasem na dachu, z widokiem na morze i ona też kosztuje sto osiemdziesiąt tysięcy euro. Ale tak naprawdę mając sto tysięcy euro, czyli coś w okolicach pół miliona złotych polskich, też kupimy sobie mieszkanie z widokiem na morze, z dużym tarasem, który pozwoli się cieszyć tymże słońcem, czy też całym klimatem Włoch. Jeśli chodzi o ten rejon, jest w ogóle zróżnicowany, każda miejscowość jest inna, więc jeżeli po prostu lubisz ciepło, lubisz Włochy, na pewno któraś z tych miejscowości bardzo Ci przypadnie do gustu i może to być faktycznie Twój dom wakacyjny, miejsce na zaparkowanie gotówki, bo jest to region, który tak jak od trzech lat obserwuję, mocno wzrastają tam ceny nieruchomości ze względu na to, że nie tylko Neapol i, i, i całe Włochy przyjeżdżają spędzać tam sierpniowe wakacje, ale coraz bardziej cała Europa odkrywa ten ciekawy i piękny region. Ten region też jest bezpieczny, spokojny, jest to chyba najbardziej jednolity etnicznie region w całych Włoszech. Jest dużo małych miasteczek, więc one są spokojniejsze, nie ma jakiejś przestępczości, w związku z czym dużo ludzi chętnie tutaj kupuje nieruchomości, spędza swój czas, ponieważ no, tak naprawdę luksusem jest też bezpieczeństwo. Nie tylko ładne widoki, nie tylko dostęp do infrastruktury, ale to, żeby sobie po prostu bezpiecznie, bezpiecznie móc spędzać czas albo po prostu nabyć tęże nieruchomość i się nią cieszyć, że ona bezpiecznie będzie wzrastała na wartości. Oczywiście można takie apartamenty też wynajmować, no szczególnie jest to zyskowne w sezonie wysokim, już nie mówiąc o sierpniu, który po prostu te miasteczka przeżywają szturm i tak naprawdę każdy apartament za ogromne pieniądze się wynajmie, ale no mówię, nie każdy się skupia na tym, żeby zarabiać na wynajmie krótkoterminowym. Na pewno jest to dobre miejsce na to, żeby te pieniądze zaparkować, spędzać swój czas, czy też wynajmować znajomym, czy też jak jesteś przedsiębiorcą, traktować jako bonus możliwość przyjechania pracownika z rodziną, żeby się cieszyć tą nieruchomością. No jakie są tu wzrosty tych nieruchomości? No tak naprawdę tych najtańszych to poszły najszybciej ceny w górę, ale to dlatego, że to nie był region, którym interesowali się na, na najzamożniejszy, co się zmieniło mocno właśnie w tym roku. Mnóstwo mam teraz zapytań klientów, którzy chcą bardziej wydać dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, dwieście niż, niż sto tysięcy euro. I mm, tak naprawdę szukają troszeczkę już spokojniejszych miejsc, nie chcą mieć super gwarnych miejscowości, e, gdzie jest duży ruch turystyczny, czy też e, przez to jest po prostu niebezpieczniej, tak jak w dużych miastach czy bardzo znanych kurortach. Więc przez to, że coraz bardziej zamożni ludzie szukają spokoju, pięknego widoku, e, takiego prawdziwości, to sobie wybierają tenże region. Więc te nieruchomości premium też zaczynają już pikować do góry, a zaraz będzie coraz szybciej wzrastały te ceny nieruchomości, dlatego że jest stosunkowo mało nieruchomości nowych i też takich, które mają na przykład trzy sypialnie, dwie łazienki z salą z kuchnią, czyli dla kogoś, kto po prostu ma większe e, potrzeby e, wygody egzystowania swojej nieruchomości, czy ma po prostu większą rodzinę. Coraz tych nieruchomości zaczyna być mniej i brakować, stąd zaraz też będą te nieruchomości jeszcze mocniej wzrastały w czasie. Jeśli chodzi o nieruchomości premium, to powiedziałam trochę o apartamentach, na które warto inwestować, szczególnie właśnie ja się tutaj skupiam na tym naszym Trójmieście, które cały czas daje dużo od siebie, żeby te, żeby te pieniądze tutaj parkować. Powiedziałam trochę o rynku nieruchomości we Włoszech, skupiając się na ten moment tylko na Kalabrii, którą dobrze znam, obserwuję i mogę tu naprawdę mocno doradzić, ale są też trzeci sposób inwestowania w nieruchomości. Też nie jest to z reguły inwestowanie swoich pierwszych pieniędzy, a mianowicie są to lokale usługowe, tak zwana komercja, czyli można sobie po prostu kupić taką żabkę, czy też biedronkę, czy też chociażby nieruchomość z bankiem.
I one są o tyle atrakcyjne, ponieważ mamy lokal usługowy, swoją własną nieruchomość z podpisaną umową najmu przez korporację, ponieważ to nie jest tak, że ajent Żabki z nami podpisuje umowę, tylko Żabka Polska podpisuje z nami umowę najmu, a ona się już dalej stara o to, żeby znaleźć ajenta. I oczywiście, jeżeli mamy Żabkę w dobrej lokalizacji, mamy pewność, że ta Żabka po prostu będzie przez te dziesięć lat, piętnaście, dwadzieścia, a może i więcej. I tak samo też są to inne lokale. Możemy sobie taką kupić Biedronkę, czy też lokal z, Ros- z Rossmannem, czy też chociażby z bankiem. Co prawda kiedyś lokale z bankami były bardziej popularne w czasach, kiedy banki robiły ekspansję w Polsce. Teraz wiemy, że raczej z tych lokalizacji rezygnują, ale niekoniecznie. Ponieważ jeśli chodzi o lokale usługowe, wiem, że się mnóstwo rzeczy prze-, przenosi do online, nawet często nieruchomości sprzedaje online, co by się kiedyś wydawało może dziwne, ale nadal siedziba ma znaczenie. Ja też mam siedzibę w Sopocie w Krzywym Domku, ponieważ no każdy wie, gdzie jest Krzywy Domek w Sopocie, ale są takie arterie, główne ulice, gdzie po prostu wyeksponowanie swojego logo powoduje to, że ktoś pamięta cały czas i myśli o, o tej firmie. Tak samo no, będzie kilka wielkich banków w Polsce, one zawsze będą miały lokaliza-, będą miały swoje siedziby w dobrych lokalizacjach, po prostu żeby się przypominać klientom, że istnieją. Stąd taki najemca jest zawsze stabilny, korporacyjny, wypłacalny, ale też przy takich nieruchomościach po prostu nic nie trzeba robić. Podpisuje się umowę, a potem wystawia się faktury, ponieważ większość działań jest po stronie najemcy. Nie mamy tutaj problemu to, że będzie problem z płatnościami, ale też z wydaniem lokalu. No szereg takich kłopotów odchodzi nam z głowy, co jest na przykład przy najmach mieszkań. Kiedyś najem mieszkań był bardzo zyskowny w Polsce. No, jeszcze nie tak dawno temu to było nawet dziesięć procent rentowności. To już trochę spada, ponieważ jest już dużo apartamentów na najem krótkoterminowy, jest też dużo lokali na wynajem. No i też te kwoty były astronomiczne w porównaniu w tym, jaki jest R O I z nieruchomości w Europie, w Stanach, czy po prostu w zaawansowanym kapitalistycznie świecie. Ale jeśli chodzi o nieruchomości komercyjne, no to też już nie są to rentowności raczej bliżej dziesięć procent, ale sześć do ośmiu procent są to jak najbardziej realne rentowności. Plus proszę pamiętać, że cały czas mamy wzrost wartości nieruchomości w czasie, a te umowy często też są podpisywane w ten sposób, że są na przykład podwyższane o, e, waloryzowane o wskaźnik gusowski, albo po prostu się Strony ze sobą umawiają, że na przykład co trzy lata będą podnosić ten, ten czynsz. No, ja w zeszłym roku sprzedałam aptekę, lokal usługowy właśnie z najemcą, który jest apteka. To nie było też największe miasto w Polsce, to było miasto powiatowe, akurat Płock, i tam najemca jest już wiele, wiele lat i nie zamierza się wyprowadzać. My sprzedając tą aptekę, podpisy, już kupowaliśmy ją z klientem blisko dziesięć procent rentowności, ale biorąc pod uwagę, jak jest podpisana umowa, ona po prostu z roku na rok będzie wzrastała i w każdym roku będzie właściciel zarabiał więcej. Więc tak naprawdę, jeśli ma się trochę więcej pieniędzy, nie chce się już rozdrabniać na kilka mieszkań, to jest świetny pomysł, żeby w dobrą komercję też zaparkować pieniądze. I taka komercja oczywiście może być w Trójmieście, na obrzeżach, w Warszawie, ale też, też w mniejszych miejscowościach, o których wspomniałam. Ważne jest, żeby taka lokalizacja pozwoliła przez cały czas funkcjonować, jak nie temu przedsiębiorcy, to też innemu. Ale o tym będzie na pewno pewnie już następny webinar, albo zawsze możecie się skontaktować ze mną i umówić na przykład na bezpłatną dwudziestominutową konsultację, przy której zawsze mogę trochę podpowiedzieć, bo każda sytuacja każdego człowieka jest inna, każdego przedsiębiorcy, strategia, która jest możliwa do ułożenia. Oczywiście przez dwadzieścia minut tego nie zrobię, ale już mogę coś podpowiedzieć i może w przyszłości zaczniemy budować ten portfel inwestycyjny w oparciu o nieruchomości. Cóż mogę powiedzieć? Warto zawsze patrzeć trochę chłodno na zakup nieruchomości, oddzielić trochę zakup nieruchomości dla siebie, a stricte dla zysku. E, oczywiście można jedno z drugim łączyć, ale nie należy się wówczas spodziewać e, takiego zysku, jakby można było to zrobić z chłodnej kalkulacji. Oczywiście apartament w Jelitkowie będzie bardziej cieszył okiem niż e, lokal usługowy w, przy arterii w Gdyni, natomiast e, wygoda obsługiwania tego, czy też R O I może być znacznie, znacznie wyższy z lokalu usługowego. Ważne są strategie, nie tylko czy którą nieruchomość wybrać, czy słuchać serca, czy rozumu, ale też warto dywersyfikować swoje nieruchomości, nie tylko ze względu na ich różnorodność, czyli mieszkania, lokale usługowe, ale też właśnie w różnych krajach. No teraz mamy naprawdę dużą możliwość inwestowania poza granicami Polski, szczególnie w Unii Europejskiej jest to proste, a jeśli chodzi o Włochy, to jest w ogóle chyba najprostszy proces zakupu nieruchomości przez Polaków. Tak naprawdę jedyne, czego potrzebujemy, to wyrobić codice fiscale. To jest taki polski, włoski odpowiednik polskiego N I P u czy PESEL-u. Jest to taki numer podatkowy. My pomagamy naszym klientom też przy wyrobieniu jego, bo najlepiej to po prostu zrobić we włoskim urzędzie. Jest to najszybciej i na, jest pewność, że nikt się po prostu w nim nie pomyli, bo należy pamiętać, że Włosi używają dwóch imion i one są bardzo duże, mają znaczenie przy wszelkich formalnościach. Ale tak naprawdę z punktu widzenia prawnego to musi mieć to. Konto może być w polskim banku, przelewamy pieniądze na zadatek do sprzed-, do sprzedającego, a resztę na depozyt notarialny. Oczywiście <clears throat> nie wyobrażam sobie kupować nieruchomości za granicą bez kogoś, kto zna język, kulturę, zwyczaje danego narodu, no bo u Włochów no, ma znaczenie, oni są bardzo emocjonalni, więc dla nich no, też cała celebracja sprzedaży e, też ma znaczenie. No, nieraz jak my pozyskujemy te nieruchomości, ostatnio mieliśmy taką sytuację, że e, deweloper zaprosił nas, żeby pokazać swoje nieruchomości. W Polsce to by takie spotkanie zakończyło się trzydzieści minut oglądania nieruchomości, spotkanie w biurze, przejrzenie dokumentów i dogrywanie warunków transakcji. To spotkanie akurat miało, trwało dwie i pół godziny, tylko dlatego, że prosiłyśmy dewelopera, żeby jednak je już kończyć i przełożyć na następny raz, jeśli będzie konieczne coś do omówienia, bo miałyśmy po prostu następne spotkanie. Ale deweloper poza tym, że postanowił nam pokazać wytwór swojej pracy twórczej, to też postanowił nam pokazać kolejne działki, które ma w swoim portfolio, ale też nas zaprosił do swojego domu rodzinnego, który miał sześćset metrów kwadratowych. Obej-, o-, obejrzenie domu, który ma sześćset metrów kwadratowych, gdzie sama kuchnia wyglądała bardziej jak trattoria niż jak po prostu kuchnia, jest czasochłonne. Więc tam mocne ma znaczenie relacje, dużo większe niż w Polsce. Tam konkrety nie są aż tak priorytetowe jak u nas, więc ten proces zakupu jest troszeczkę inny, więc warto dobrze mieć jakiegoś autochtona, który po prostu wie, jak rozmawiać z tymi ludźmi, żeby po prostu nie doszło do niepotrzebnych kłótni czy nieporozumień. No na przykład szczególnie Włoch południowy, jeżeli dostanie telefon podczas siesty, to co najwyżej może się obrazić i nadąsać, nawet jakby usłyszał, że ma dostać kilka milionów złotych za swoją, czy euro za swoją nieruchomość, byłby niezadowolony, ponieważ jest to święty czas, kiedy on odpoczywa i konsumuje z rodziną. No, jest, już nie mówiąc o kwestiach prawnych, ale chociażby takie sprawy kulturowe mają mocne znaczenie do tego, żeby bez, bezproblemowo przejść przez ten zakup nieruchomości. Ale jeśli chodzi o formalne aspekty, jest to prosta sprawa. Wybór oferty, założenie codice fiscale, przygotowanie proposty, to jest taka quasi umowa przedwstępna. Składamy swoją propozycję, że chcemy kupić nieruchomość za dane pieniądze i akt notarialny przeprowadzić do danego dnia. Wtedy kupuj, sprzedający przyjmuje tą ofertę i ma, jest siedem dni na jeszcze doprecyzowanie, czy wszystko na, na bieżąco w dokumentach jest prawidłowo, czy będzie musiał po prostu do aktu notarialnego jeszcze coś sprzedający poprawić czy dostarczyć i wtedy w ciągu też zwyczajowo siedmiu dni przelewa się tenże zadatek. Potem spotkanie u notariusza. No oczywiście dobrze jest mieć kogoś, kto zna język włoski i przetłumaczy ten akt notarialny i będzie z nami podczas jego podpisywania. Jeśli chodzi o akt notarialny, to tutaj jest różnica niż w Polsce, bo w Polsce po prostu od, z automatu jesteśmy wpisywani do księgi wieczystej, jest już wzmianka online widoczna i wychodzimy z takim aktem. We Włoszech często nawet następnego dnia dostajemy potwierdzenie zawarcia aktu notarialnego, a sam dokument dostajemy za około dwóch tygodni, więc jest to często trochę szokujące dla klientów kupujących z Polski, ale no inaczej to po prostu funkcjonuje. Ja też nieraz mówię, żeby pamiętać i nie myśleć stricte przepisami polskimi, czy też zwyczajami polskimi, no bo jednak to jest inny kraj. Też jeśli chodzi na przykład o ustawę deweloperską, no tak zaawansowanych przepisów jak w Polsce chroniących kupującego chyba nie ma w całej Unii Europejskiej. Chociaż pomimo tego, że są tak wyśrubowane standardy dbania o klienta, i tak nieraz może deweloper nie dowieść do końca swojej budowy, po prostu klient zostaje przez lata z, po prostu z problemem. Ale zawsze dobrze mieć kogoś, kto po prostu zna się na nieruchomościach, zna się na kulturze i może nam pomóc w doradzeniu, jak zainwestować te swoje pieniądze. Więc ja jeszcze raz zapraszam ze swojej strony, na mojej stronie internetowej j l properties kropka p l możecie się umówić na dwudziestominutową bezpłatną konsultację, gdzie po prostu porozmawiamy, jakie nieruchomości byłyby dla Ciebie najlepsze, gdzie najwięc-, najlepiej zainwestować na ten moment, jakie pieniądze, może zdywersyfikować ten portfel inwestycyjny, może trzeba przejrzeć, co jest w Twoim portfolio, może jakieś nieruchomości są już niepotrzebne, może już na siebie zarobiły, zamortyzowały się i można je sprzedać i te pieniądze zainwestować w inne miejsce, gdzie po prostu one będą jeszcze lepiej zarabiały. W takim razie to, co mówiłam przez ostatnie kilkadziesiąt minut, to jest naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej. Chciałam po prostu zwrócić uwagę, że są dobre miejsca, gdzie można inwestować, a na więcej zapraszam na bezpłatną konsultację na mojej stronie. Do zobaczenia, do usłyszenia.